Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Jackowi Cielskiemu, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu i Jakubowi Urbanowi, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Płucowi, Dzierży Mordzie, Marii Greenland, Aleksandrze Sobel, Focena Haju, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K1, Gracy, Tomaszowi Cechowskiemu, Piotrkowi Januszowi i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo, pozdrawiam Was i trzymajcie się. Dzień dobry. Trochę ponad rok temu nagrałem film o książkach, które moim zdaniem byłyby świetnymi grami. W sensie świetnie nadają się na grową adaptację. Dzisiaj do tego konceptu powracamy, równocześnie go odwracamy. Pogadamy sobie dzisiaj o grach, które mają tak dobre historie, że świetnie nadawałyby się na książkę albo serię książkową, zależy. Także co? Lecimy. Pierwsza gra to jest gra, o której mówię w miarę często, tak mi się wydaje. Znaczy, staram się w miarę często uzewnętrzniać z moją miłością do tej gry.
In my restless dreams, I see that town, Silent Hill.
I to jest Silent Hill 2. Jeżeli nic nie wiecie o tej grze albo o tej serii, to dobrze, ale nie bójcie się, znaczy mówię to dlatego, żebyście się nie bali dwójki w tytule, bo to jest część druga, ale to jest coś fabularnie zupełnie oderwanego od jedynki. Miejsce akcji jest to samo, ale historia jest zupełnie nowa. Inni bohaterowie, inny punkt ciężkości. Nie bójcie się, można nawet od tej gry zaczynać. Głównym bohaterem tej gry jest niejaki James Sunderland, to jest facet, który dostaje list od swojej żony, która prosi go o spotkanie w Silent Hill, to jest miasteczko w stanie Maine. To jest całkiem zabawne, <laughs> bo w stanie Maine dzieje się dużo książek Stephena Kinga na przykład. Więc prosi go o spotkanie w Silent Hill w ich specjalnym miejscu. Problem polega na tym, albo raczej taka zagwozdka głównego bohatera polega na tym, że jego żona zmarła 3 lata przed rozpoczęciem się gry po długiej i wyczerpującej walce z chorobą. Więc nasz bohater trochę ma nadzieję, trochę nie wierzy, no ale jedzie sprawdzić, o co chodzi. Tylko że Silent Hill to nie jest normalne miasto, to jest opuszczone miasteczko spowite mgłą, zamieszkałe jedynie przez bardzo dziwne bestie, których projekty są naprawdę posrane i to ostro. Nasz bohater mimo wszystko udaje się tam, po drodze spotykając również inne nietypowe jednostki, tylko że w tej części, o ile część pierwsza i część trzecia to są gry, które dotyczą kultu, dziwnych rytuałów, tego typu spraw. O tyle dwójka jest horrorem psychologicznym, ale to jest taki horror psychologiczny, jakich mało. Ja wielokrotnie mówiłem, że moim zdaniem to jest najlepsza fabuła opowiedziana w grach komputerowych. Jest mroczna, jest depresyjna, jest okrutna, jest dramatyczna, jest niesprawiedliwa. To, co jest najciekawsze, to jest to, że w ramach tej historii to miasteczko nie funkcjonuje do końca jak miasteczko. Znaczy, Silent Hill jest o tyle specyficznym miejscem, że to jest takie miasto, które wydaje się być personifikacją wszystkich strach, traum, wyrzutów sumienia osób, które je odwiedzają. Więc nasz bohater mierzy się z tym, co go wewnętrznie boli. Jak się zastanowicie, przeanalizujcie sobie pewne elementy. Na przykład to, do jakich lokacji trafia nasz bohater. Szpital, więzienie, taki kurort na wysepce. To wszystko ma uzasadnienie. Jak się zastanowicie, dlaczego duża część bestii, które jakiś tam zjaw, potworów, okropności, które widzi nasz bohater, dlaczego duża część tych potworów ma bardzo kobiece kształty, to to też jest coś, co ma znaczenie. To jest gra, która w dużym stopniu jest taką wariacją na temat zbrodni i kary i James, wkraczając do tego miasteczka, mierzy się ze wszystkim tym, co się działo mu na sumieniu, ale jak mówię, to nie jest tylko historia o Jamesie, bo James spotyka również inne postacie, spotyka tajemniczą dziewczynę, która szuka swojej matki, spotyka mężczyznę imieniem Eddie, który jest otyły, jest bardzo dziecinny i wydaje się być trochę niezrównoważony psychicznie. Uważam, że horror byłby z tego książkowy absolutnie kapitalny. Gra jest fabularnie absolutnie genialna i uważam, że książka byłaby w stanie przykryć pewne problemy, które miał oryginał. Głównym problemem oryginału moim zdaniem byli aktorzy głosowi, szczególnie aktor, który podkładał głos Jamesowi. Dubbing amerykański jest bardzo specyficzny w oryginale, w remake'u pada dużo lepiej, no ale w książce nie mielibyśmy z tym problemu. Uważam, że to jest materiał idealny pod książkę. Następnie coś, co mam bardzo na świeżo. Skończyłem to dosłownie wczoraj i w podsumowaniu lipca, czerwca już było, coś o tej grze powiem, to jest gra Yakuza 0. Ja grałem w kilka części Yakuzy. Yakuza to jest w ogóle długa seria, chyba tych głównych części jest już 9. W Zero nigdy nie grałem. Yakuza 0 jest prequelem całej serii, ona się dzieje w roku 88, zaczyna się w 88 i to jest kilkanaście lat przed wydarzeniami z części pierwszej. Yakuza, nie trudno się domyślić, jest to historia o Yakuzie. I to, co jest charakterystyczne dla tej serii, to jest to, że zawsze fabuła jest świetna i jest na pierwszym planie. To są gry bardzo mocno oparte na narracji. Uważam, że bez dobrych fabuł Yakuzy by się po prostu rozleciały. I wydaje mi się, że jedynka, że Zero ma najlepszą fabułę z tych części, w które dotychczas zagrałem, ale jest przekapitalna. I nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobra.
Głównym bohaterem tej części, zresztą jak w większości części, jest niejaki Kazuma Kiryu. To jest młody członek Yakuzy. To jest bohater, który na samym początku tej historii zostaje wrobiony w zabójstwo pewnego mężczyzny, którego miał odebrać dług, no i zostaje wyrzucony z Yakuzy. Oczywiście pewne skróty myślowe tutaj będą, żeby nie spoilerować. No i nasz bohater, który ma powinność wobec osoby, która go do Yakuzy przyjęła, która jest obecnie w więzieniu, a której dobre imię jest splamione tym, o co nasz bohater został oskarżony, zaczyna szperać, próbować odnaleźć osobę, która go w to zabójstwo wrobiła. Drugim bohaterem, drugim wątkiem, który śledzimy, jest wątek innego bohatera, który jest bardzo prominentnym bohaterem w ramach tej serii. Jest to niejaki Goro Majima. To jest facet, który operuje, powiedzmy, w Osace. To jest też ex-członek Yakuzy, który prowadzi klub i który bardzo usilnie do Yakuzy chce powrócić. Ten główny wątek, mimo że to nie brzmi jakkolwiek ekscytująco, skupia się wokół czegoś, swoją drogą, to też wydaje mi się istotne, jeżeli ktoś by chciał zagrać w Yakuzę Zero. Ta gra nie ma polskiej wersji językowej. Nie uważam, żeby język angielski, żeby napisy były jakieś bardzo trudne, ale po polsku nie ma tej gry, zgodnie z moją wiedzą. Natomiast fabuła skupia się na czymś, co się nazywa Empty Lot. To jest taki obszar, taki malutki placyk w zasadzie, <laughs> który z pewnego powodu, którego nie zdradzę, jest bardzo ważny dla wielu rodzin Yakuzy, które chcą wejść w jego posiadanie. Ten główny wątek dzieje się w Kamurocho, to jest fikcyjna dzielnica w Tokio, która wydaje mi się być mocno wzorowana na Akihabarze. I to jest absolutnie kapitalna historia, taki kryminał sensacyjny z kapitalnie określonymi bohaterami, świetnymi zwrotami akcji, kapitalnie zbudowanym napięciem. Uważam, że to jest taka właśnie perfekcyjna, praktycznie perfekcyjna historia mafijno-sensacyjno-kryminalna, gdzie stawka działa, gdzie bohaterowie są świetni, gdzie relacje między nimi są świetne. Jest trochę humoru, no, trochę więcej, ale może do tego zaraz. Są momenty emocjonalne, jest naprawdę dobre tempo. To nie są bardzo szybkie gry, to nie jest bardzo szybka gra fabularnie, ale jest to, myślę, jedna z najlepszych gier fabularnych, w jakie grałem. Główny wątek jest świetny, jest bardzo długi. Wydaje mi się, że ukończenie samego głównego wątku to jest coś, co zajmie jakieś 20 parę, może 30 godzin. I wydaje mi się, że gdybyście chcieli wykonać wszystkie aktywności poboczne, to to jest coś, co może się nawet potroić. Uważam, że to jest bardzo potężna gra. Pominąłbym może w potencjalnej książce wątki poboczne, bo ta gra ma takie aktywności poboczne. Ciężko mi to nazwać misjami, to są misje, są to zadania, ale to się trochę bardziej, myślę, odbiera jako aktywności. Pominąłbym je dlatego, że one są właśnie bardzo często komediowe i to jest często absurdalny humor. Mamy <laughs> na przykład wątek, takie zadanie, gdzie musimy nauczyć zespół trzyosobowy, jak to jest być twardzielem, bo oni mają taką personę, ale nie wiedzą, jak to robić. Mamy zadanie, gdzie chłopczyk zostaje okradziony z gry komputerowej, ten, który go okradł, też zostaje okradziony, potem następna osoba zostaje okradziona i w końcu dochodzimy do ostatniej osoby, którą pokonujemy w walce wręcz i odbieramy tę grę i okazuje się, że ta ostatnia osoba to jest ojciec <laughs> tego chłopczyka.
Emocjonalny, świetnie napisany. Wątki poboczne w ramach gry działają, uważam, że w ramach książki nie działałyby tak dobrze. Ciężko mi polecić tę grę ze względu na gameplay, który jest bardzo specyficzny, ale jeżeli chodzi o samą fabułę, mistrzostwo. Naprawdę czapki z głów, byłem pod gargantuicznym wrażeniem tej historii. Tytuł kolejny. Być może część z Was kojarzy takie studio deweloperskie jak Quantic Dream. A jeżeli nie, to myślę, że kojarzycie ich najnowszą grę i najbardziej znaną grę jednocześnie, czyli Detroit Become Human. I dla wielu to jest najlepsza gra tego studia, w sensie nie kłóciłbym się z tym jakoś mocno. Natomiast ja lubię większość gier. Jedyna, która mnie nie zachwyciła, to jest gra Beyond Dwie Dusze, która była taka sobie, szczerze mówiąc. Uważam, że wymieniłbym tutaj pierwszą grę, czy drugą w zasadzie, drugą grę, którą zrobili, czyli Fahrenheit, czy też w Stanach wydane jako Indigo Prophecy, gdyby nie zakończenie. Ale grą, którą uważam za absolutnie kapitalny tytuł i świetny materiał na książkę, to jest gra Heavy Rain. Heavy Rain. Quantic Dream generalnie ma tendencję do robienia tych takich, wiecie, neo-noir thrillerów, gdzie śledzimy wielu bohaterów, którzy są połączeni jakąś tajemniczą sprawą. I uważam, że absolutnie szczytowym osiągnięciem właśnie jest Heavy Rain. Heavy Rain to jest gra, która jest takim właśnie po części dramatem obyczajowym, po części thrillerem, po części kryminałem. Zaczyna się to od takiej wstawki, gdzie jednemu z czterech głównych bohaterów tej gry, Ethanowi Marsowi, ginie syn. On tam go gubi w galerii jego i syna potrąca samochód i go zabija. Ojciec próbuje go ratować, ale sam zostaje potrącony i zapada w śpiączkę tam paromiesięczną. W każdym razie skaczemy do przodu. Nasz bohater ma depresję, rozstaje się z żoną, generalnie w życiu mu się nie powodzi specjalnie i zaczyna mu się nie powodzić jeszcze bardziej, dlatego że ginie jego drugi syn. W sensie nie ginie, że umiera, tylko zostaje porwany przez kogoś, kto jest w ramach tego świata nazywany zabójcą origami. To jest takie tajemnicze indywiduum, w sensie no, faktyczny zabójca, który porywa, zabrzmi to bardzo źle, porywa młodych chłopców zawsze w jesień i później ich ciała są odnajdywane w często takich studzienkach, gdzie są utopieni, topi ich w wodzie opadowej. I tę historię, która jest naprawdę świetnie napisanym, emocjonującym, po profesorsku trzymającym w napięciu thrillerem, obserwujemy to z perspektywy czterech osób, czyli właśnie ojca, którego syn został porwany, z którym zabójca origami się kontaktuje, żeby wystawiać go na różne próby, grając trochę jak Jigsaw <laughs> z piły i dając mu wskazówki, co robić dalej. To jest pierwszy bohater. Drugi bohater to jest niejaki Scott Shelby, to jest prywatny detektyw, który też zaczyna się wokół tej sprawy kręcić. Bohaterka trzecia to jest Madison Paige, to jest dziennikarka, która tą sprawą zaczyna się interesować, natomiast bohater czwarty to jest Norman, który jest agentem FBI. I ci bohaterowie, wiecie, jak to w taki sposób właśnie jak Quantic Dream to robi, trochę się mijają, czasami się przycinają, działa to w bardzo podobny sposób jak Fahrenheit i jest to świetnie napisana historia. Oczywiście problemem potencjalnej książki byłoby to, że trzeba by się było zdecydować na jakieś kanoniczne zakończenie, bo gry Quantic Dream, chociaż może by było z tego zrobić w sumie, wiecie, są takie książki, to się nazywa chyba powieść paragrafowa, gdzie ty faktycznie podejmujesz w trakcie czytania decyzję i przechodzisz do odpowiedniej strony i kontynuujesz od tamtego momentu. Bo to, co jest charakterystyczne dla tych książek, dla tej gry i gier tego studia generalnie, to jest to, że tam faktycznie twoje wybory mają znaczenie. Nie tak jak w grach Telltale, gdzie cokolwiek zrobisz, fabuła generalnie będzie się toczyła tak samo. W grach Quantic Dream faktycznie twoje wybory wpływają na fabułę. I jak coś zrobisz źle i coś zawalisz, to faktycznie coś złego się może stać. Natomiast na poziomie samej fabuły, napięcia, takiego powolnego odkrywania kart, to to jest podręcznikowo stworzony thriller psychologiczny z kryminałem połączony, depresyjny, mroczny, ale uważam, że nie da się oderwać. Kapitalna historia, bardzo, bardzo polecam. Kolejna gra to jest tytuł, wydaje mi się, że bardzo niszowy, wydaje mi się, że mało kto o nim słyszał. Wydaje mi się również, że to jest ekskluzyw na PlayStation 2, to chyba się nigdy na komputerach nie pojawiło. To jest gra, która nosi tytuł Rule of Rose. I uważam, że fabularnie kapitalny horror. Gameplayowo agrywalna rzecz. Gówno jakich mało. Ta gra zebrała bardzo słabe oceny przez gameplay właśnie i się nie dziwię. Absolutnie się nie dziwię, bo jest to absolutnie tragiczna gra gameplayowo, ale historia jest naprawdę bardzo dobra. To jest historia dziewczyny, której rodzice zginęli w wypadku, ma na imię Jennifer i zaczyna się to od intra, gdzie ona jedzie autobusem do sierocińca, widzi, znaczy jedzie z nią razem taki mały chłopiec, który czyta książkę, potem daje jej tę książkę, wybiega, my wybiegamy za nim. I żeby nie spoilerować jakoś bardzo dużo, prędzej czy później, w pewnym momencie fabularnie trafiamy na sterowiec, który jest zarządzany przez bardzo specyficzną grupę i nie chciałbym dużo więcej mówić. Natomiast fabularnie wyobraźcie sobie takie połączenie Władcy Much Goldinga z trochę właśnie Silent Hillem, jeżeli chodzi o ten aspekt psychologiczny, z takimi elementami trochę jak z mrocznej baśni. Jest to gra, która pamiętam, czytałem o tym trochę, <laughs> że wywołała bardzo duże kontrowersje, przez to jak okrutna momentami i smutna jest i taka bezlitosna wręcz jest ta historia. Trochę się zgadzam, faktycznie jest to mocna rzecz, ale dla mnie to jak najbardziej na plus, szczerze mówiąc. Nie powiedziałbym, że to jest jakaś bardzo prosta fabuła, jeżeli chodzi o śledzenie. Wydaje mi się, że to jest chyba jedna z... Znaczy, takie ja miałem wrażenie, nie wiem, jak bym dzisiaj ją odebrał. To jest raczej jedna z tych gier, gdzie po skończeniu jej po prostu odpalacie sobie jakąś interpretację i lecicie z tym koksem. Więc jeżeli szukacie dobrego horroru psychologicznego, który jest, jak mówię, mocny, momentami wręcz taki, że za sprawą poruszanych konceptów sprawia, że czujecie się bardzo nieswojo. Wydaje mi się, że ten fragment, gdzie mówiłem o Władcy Much, może was naprowadzić, jakiego rodzaju dziwne rzeczy tutaj widzimy. To bardzo polecam. Świetna historia, trochę oniryczna, trochę tajemnicza, z dużą ilością symboliki, ale jak mówię, gameplay to jest agrywalna gra. Walka jest tragiczna, a gameplay polega na tym, i to nie jest żart, że głównie chodzimy za psem. Ale wiecie, jak mówię, moim zdaniem dla fabuły warto się przemęczyć. A to jest coś, co bym <laughs> w swojej perspektywie potraktował jako bardzo dużą zaletę, bo faktycznie męczarnia jest to spora. Aczkolwiek fabuła zrobiła na mnie gargantuiczne wrażenie, kiedy w tę grę grałem. Jak mówię, raczej bym do niej nie wrócił, pewnie by sobie obejrzał na YouTubie jakąś kompilację, ale jest naprawdę dobrze. Jeżeli chodzi o fabułę, moja topka, zdecydowanie. Następnie jedna z dwóch moich ulubionych gier, czyli Red Dead Redemption 2. Absolutne arcydzieło. Ponownie nie bójcie się dwójki, dwójka jest prequelem. Nie bójcie się dwójki w tytule. To jest gra, która jest po prostu perfekcyjnym materiałem, czy to na adaptację książkową, czy to na adaptację serialową. Uważam, że serial na podstawie tej gry to byłoby, kurde, to byłoby coś. W każdym razie, to jest historia o gangu, do którego należy nasz główny bohater, Arthur Morgan. I jest to historia, no, chciałbym powiedzieć ich życia, ale to nie jest dobre określenie do końca. Jest to historia ich funkcjonowania, natomiast ewidentnie nie poznajemy ich w dobrym okresie. Jest coraz ciężej, muszą uciekać przed prawem. Poznajemy ich w momencie, kiedy dokonali skoku, który no nie udał się najlepiej. I po prostu ich śledzimy. Śledzimy to, jak się przemieszczają, jak próbują <laughs> zarobić w sobie znany sposób na życie, jak buduje się napięcie między członkami tego gangu, no i pewne konflikty. Gra jest absolutnie genialnie napisana. Ona się zaczyna bardzo wolno i ja wiem, że dużo osób odpada na początku. Uważam, początek już jest bardzo dobry. Jest taki właśnie bardzo książkowy, bardzo powolny. Jest takie powolne przedstawienie bohaterów, które działa. A znaczy mówię o tym, że dużo osób odpada dlatego, że jest sporo kompilacji osób, które na początku się nudzą, a potem pod koniec gry płaczą. Ja się nie nudziłem, aczkolwiek przyznam, że pod koniec byłem bliski płaczu. Uważam, że jedna z najlepszych grup bohaterów, prawdopodobnie najlepszy główny bohater w historii gamingu dla mnie, Arthur Morgan, to jest tak genialna postać. Jest genialnie zagrany, jest genialnie napisany, ma świetny story arc. Postacie wokół niego, Dutch, czyli ten charyzmatyczny, bardzo charyzmatyczny lider, John Marston, czyli trochę debil i bardzo prosty człowiek może w ten sposób, który też próbuje stać się kimś. Micah, czyli cholernie samolubna jednostka, która się nie może dogadać, która jest tylko dla siebie. Ale wiecie, członków jest tam dużo więcej. Świetnie napisane misje, bardzo filmowa gra. I to jest taka, wiecie, dla mnie epika Dzikiego Zachodu. To jest historia o ludziach, którzy przemijają, to jest historia o Dzikim Zachodzie, który przemija, o tym, że no nie ma już powrotu do tego, co było kiedyś i w dużym stopniu śledzimy ludzi, którzy nie chcą się z tym pogodzić, a będą musieli. Że te czasy tej takiej błogiej sielanki właśnie dla bandytów, rabusiów już nie wrócą po prostu. I trzeba się dostosować. Jeżeli ktoś lubi Na południe od Brazos, lubi naprawdę epikę westernu, to tutaj znajdzie wszystko, czego tylko można chcieć. Genialne postacie, masę emocji.
Dobrze napisane zwroty akcji, momenty, które są zabawne, momenty, które są dramatycznie smutne, świetna akcja, piękna rzecz. Polecam każdemu tę grę. Jeżeli ktoś mało gra na przykład, albo na przykład nie grał tylko w Wiedźmina 3, bo wiem, że to jest taka gra, która często jest jedną z pierwszych większych gier dla wielu, to Red Deada polecam również. Uważam, że to jest świetny następny krok. Gra absolutnie, absolutnie mistrzowska. Kolejna gra, również horror, to jest dosyć specyficzna produkcja, to znaczy chciałem powiedzieć o Somie, ale mówiłem już parę razy o Somie, więc tym razem się nie powtórzę. Pamiętam, że gra, o której teraz będę mówił, kiedy się ukazała, to była raczej sporym rozczarowaniem. To znaczy dużo osób tak się poczuło i gra zebrała raczej mieszane recenzje. I to jest gra Amnesia: A Machine for Pigs. Druga część serii, jedyna nie zrobiona przez Frictional Games. Za tę grę odpowiada The Chinese Room, czyli na przykład studio, które zrobiło na przykład grę Everybody's Gone to the Rapture. W każdym razie, o co chodzi w tej grze? No właśnie, nie mogę za dużo powiedzieć. To jest horror. On się rozgrywa 31, rozpoczynamy 31 grudnia 1899 roku. Głównym bohaterem jest niejaki Oswald Mandus. To jest facet, który jest przemysłowcem, bardzo bogatym i jest też rzeźnikiem. I przed rozpoczęciem gry, fabuły gry może w ten sposób, udał się do Meksyku. I grę zaczynamy w momencie, kiedy budzi się on ze śpiączki w swoim domu, wokół nie ma nikogo innego i bardzo szybko nasz bohater dostaje telefon od tajemniczej osoby, która z tego co kojarzę nazywa siebie inżynierem, która mówi mu, że jego dwaj synowie, czyli Edwin i Enoch, znajdują się pod ziemią. Jedynym sposobem, żeby ich uratować, jest uruchomienie tytułowej maszyny dla świń. I teraz tak, głównym zarzutem graczy, z tego co pamiętam, było to, że ta gra gameplayowo jest dużo prostsza niż jedynka, zagadki są prostsze i nie jest tak straszna i generalnie się z tym zgadzam. Natomiast uważam, że fabuła tej części jest dużo lepsza niż jedynki. Jedynka nie powalała, a tutaj mamy, uważam, bardzo mocną, świetnie napisaną, z bardzo umiejętnie wplecionym wątkiem paranormalnym, takim nadnaturalnym może bardziej, historię, która jest mocna, która jest bardzo enigmatyczna, która jest, jak już powiedziałem, bardzo niejednoznaczna. Jest dużo takich elementów, takich scen, które nie są wyjaśnione i możemy to interpretować w różny sposób. I to jest taka historia, która dotyka trochę, wiecie, nas jako ludzkości. A jest takim w dużym stopniu komentarzem <laughs> na ten temat. I wypada bardzo dobrze. Uważam, że nie jest pretensjonalna, nie wpada w banał. Ten przekaz, powiedziałbym, że jest prosty, ale uważam, że robi wrażenie. I te elementy związane z naszym bohaterem, z jego synami, generalnie z jego sytuacją rodzinną też są taką bardzo sensowną, emocjonalną podbudową do tego, co się dzieje. Jest to trochę chora historia, jak się pomyśli nad pewnymi konceptami i rozłoży je na czynniki pierwsze. Natomiast jest świetna. I jak mówię, jeżeli chcę się bać, to odpalę sobie jedynkę albo czwórkę, jeżeli chodzi o amnezję. Jeżeli chcę, znaczy teraz już nie muszę, bo znam tę historię, ale jeżeli chciałbym odpalić część z najlepszą fabułą, to odpaliłbym właśnie część drugą, która fabularnie uważam jest kapitalna.
Kolejna seria gier tym razem. To jest materiał nie na jedną książkę, definitywnie tylko na serię książek, ale na poziomie fabuły to są świetne produkcje. Specyficzne, ale świetne. To jest seria gier Metal Gear Solid. Jak to opisać, żeby to miało sens dla was? To są historie szpiegowskie w dużym stopniu, trochę szpiegowskie, trochę militarne, z bardzo wyraźnym wątkiem politycznym. I to jest bardzo ciężkie do pisania, bo autorem tej serii jest Hideo Kojima i to nie jest zwykła historia szpiegowska. Liczba zwrotów akcji, zmian stron, tego, że ktoś okazuje się być kimś, tego, że ktoś okazuje się kimś nie być, jest porażająca. Jak mówię, jest tutaj masa dziwnych rozwiązań, personalnych tragedii, wielka stawka, wielka wojna, poświęcenie, stawianie dobra ogółu nad swoje dobro, masa postaci, masa związków między nimi. Niesamowicie się to śledzi, jest to bardzo zagmatwane. I chciałem tylko to powiedzieć, bo wiem, że bez tej serii ten film byłby bardzo niepełny. Ale wiecie, <laughs> są na YouTubie takie filmy, które tłumaczą całą historię tej serii. I nie widziałem, że jeden film, który opisuje całą fabułę tej serii, ma jakieś 5 godzin, widziałem jeden, który ma chyba 8. Ogromna jest to seria, bardzo filmowa. Bardzo filmowe jest to i epickie niejednokrotnie to, co tutaj się dzieje. Ciężko to porównać do czegokolwiek innego. No nie wiem, Death Stranding to jest coś zupełnie innego mimo wszystko. Jest dziwniejsze może trochę, ale nie jest to taka epika, nie jest to coś tak dziwnego, tak wielkiego. Znaczy dziwnego jest, ale tak wielkiego na pewno nie. Świetna filmowa opowieść. Swoją drogą, ciekawostka. <laughs> Jedna z części, część czwarta, która się nazywa, ma podtytuł Guns of the Patriots, jest znana, zapisała się w historii gamingu jako gra komputerowa, która ma najdłuższą cutscenkę w historii. Przerywnik filmowy, który kończy tę grę, trwa, z tego co kojarzę, 70, chyba 1 minut. Ponad godzinę trwa ostatnia cutscenka. Także jeżeli ktoś szuka dziwnej epiki szpiegowskiej, to ciężko znaleźć coś lepszego niż to, co stworzył Hideo Kojima. Kolejna gra to jest gra Firewatch. To jest produkcja, która należy do gatunku gier, którego ja nie lubię. Zwykle nawet bardzo. Natomiast wyjątek potwierdza regułę. Jest to coś, co jest bardzo często nazywane symulatorem chodzenia. Czyli gameplayu nie ma tutaj bardzo dużo. Głównie w tej grze chodzimy i śledzimy fabułę. Aczkolwiek fabuła jest bardzo dobra. To jest historia faceta, który ma na imię Henry i to jest facet, którego poznajemy w momencie, kiedy rozpoczyna pracę jako strażnik przeciwpożarowy w ogromnym lesie w Wyoming. To jest taka, wiecie, posada, która polega na tym, że masz taką wieżyczkę pośrodku lasu, która jest punktem widokowym i po prostu obserwujesz las. Jeżeli widzisz jakieś potencjalne zagrożenie pożarowe, to to zgłaszasz zawczasu. Henry generalnie nie jest w dobrym punkcie swojego życia. Jego żona zaczyna chorować na demencję i faktycznie on funkcjonuje w tym miejscu sam. Jedynym jego jakimś kontaktem ze światem zewnętrznym jest jego przełożona, inna obserwatorka, która ma na imię Delilah, z którą on kontaktuje się przez krótkofalówkę.
I dość szybko wokół naszego bohatera zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Pojawiają się jakieś dziwne osoby. Wokół jego wieżyczki pojawiają się ślady ingerencji właśnie jakichś osób. Dość szybko do jego wieżyczki ktoś się włamuje w ogóle. I z racji tego, na czym polega ta gra i na czym jest zorientowana, inaczej, co jest jej główną siłą, czyli właśnie ta historia, nie powiem dużo więcej. To jest historia, która jest dla mnie przede wszystkim historią o jakiejś takiej próbie odcięcia się od problemów i to nie jest tylko coś, co dotyczy naszego głównego bohatera, natomiast nic więcej nie powiem. Uważam, że to jest świetnie napisana gra, że ta relacja naszego bohatera z Delilą wypada bardzo naturalnie, bardzo ludzko, a jakby nie było, to jest praktycznie jedyna relacja w ramach tej gry, którą tak naocznie śledzimy. I to jest gra bardzo subtelna, jeżeli chodzi o przekazywanie pewnych rzeczy i wydaje mi się, że dlatego dużo osób ma pewien zarzut do Firewatch, którym jest zakończenie. Wydaje mi się, że dużo osób, oczywiście też nie powiem, jak się kończy ta gra, ale bardzo dużo osób spodziewało się czegoś wielkiego albo jakiegoś wielkiego rozwiązania tej całej intrygi, albo jakiegoś takiego wielkiego ujścia tej relacji Delilah z naszym bohaterem, a czegoś takiego raczej nie dostajemy. Co dostajemy? Nie powiem, ale mi to bardzo pasowało. W sensie wydaje mi się, że to jest takie zakończenie, które nie miało was spełnić. To w ogóle nie jest historia, która ma was spełnić. To jest właśnie w dużym stopniu historia o tym, że ten eskapizm nie istnieje do końca. Przynajmniej nie jest wieczny, może w ten sposób. I to jest świetna historia. Naprawdę świetna. Bardzo dobry materiał na, wydaje mi się, nie najdłuższą powieść, bo też gra nie jest jakaś bardzo długa. Wydaje mi się, że to można skończyć w 3-4 godziny. Ale mimo tego, że ja wiem, że zakończenie się nie podoba wielu osobom, ja uważam, że jest absolutnie kapitalne, że jest tak perfekcyjnym podsumowaniem tej historii. I wydaje mi się, że gdyby właśnie to zakończenie było takim, jakim chcieliby je widzieć gracze, to ono by totalnie nie pasowało. To też zakończenie wydaje mi się pasuje do tego, że ta gra sama w sobie jest pewnego rodzaju eskapizmem. To jest taki 4-5 godzinny eskapizm w ramach gry komputerowej, a po tym eskapizmie jest koniec. I to jest perfekcyjna Jezu, źle powiem to słowo, paralela. Świetne. Świetne, wydaje mi się, że to jest gotowy scenariusz na naprawdę solidną powieść. Nie zawsze zakończenie musi być bardzo spełniające ciebie jako odbiorcę, żeby było dobre. Tutaj uważam, tak jest. No i co? I to jest tyle. Być może kiedyś pojawi się drugi film. Jak pewnie zauważyliście, nie pojawiły się tutaj chyba żadne praktycznie gry RPG typu, nie wiem, Disco Elysium, typu Planescape Torment, nie wiem, pierwsze Fallouty, trzeci Baldur. Głównie dlatego, że myślę, że w wielu RPG siłą jest ta możliwość odgrywania roli, podejmowania decyzji. I wiecie, jak ująć na przykład geniusz Disco Elysium i to, że tam macie dziesiątki, setki różnych rozwiązań, różnych sytuacji w ramach powieści. Jeżeli to nie byłaby pięciotysięczna książka mająca 5000 stron, będąca powieścią paragrafową. No ciężko by było. Potem o Disco Elysium jest osobny film na kanale, bo bardzo lubię tę grę. No, także co? Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam gorąco i do następnego. Cześć!